Wlepił się.
Polska terminologia żeglarska z różnych powodów nie jest jednolita. Starałem się tu podać nazwy żagli najbardziej według mnie poprawne. Podstawowym typem osprzętu jest slup, który posiada dwa żagle. Główny żagiel podnoszony na maszcie to grot. Żagiel przedni mocowany do dziobu to fok. W celu zwiększenia powierzchni żagli dodano na dziobie bukszpryt i stawiany na nim kliwer. Typ osprzętu z kilkoma żaglami przednimi to kuter. Przedłużenie, czyli stęga bukszprytu, nazywa się bomstęga. Stąd stawiany na niej żagiel to bomkliwer. Stosuje się też dodatkowy żagiel, latacz, który jest stawiany wysoko w odróżnieniu od pozostałych żagli przednich, które są mocowane nisko. Modyfikowano także samego foka. W ten sposób powstał balon fok, duży, głęboki żagiel na pełne, słabsze wiatry, który jednak nie zdobył popularności. Na całym świecie przyjął się dopiero fok przedłużony w stronę rufy i mocno zachodzący na grot. Od pierwszego zastosowania podczas regat w Genui nazywa się fok Genua lub po prostu Genua. Przy znacznym przechyle w kursach na wiatr Genua jest często zalewana przez fale. Aby tego uniknąć, podcięto jej dolny lik i tak powstały żagiel nazwano kliwrem przez analogię do kształtu klasycznego kliwra. Do żeglowania kursami pełnymi wymyślono inny żagiel – spinaker, stawiany luźno, nie na sztagu, ale z pomocą dodatkowego bomu, spinaker bomu. Przez lata powstało wiele różnych form i krojów spinakerów. Jako uzupełnienie spinakerów, zamiast szycia kilku różnej wielkości, stosowano dodatkowe żagle przyspinakerowe, z których największą popularność zdobył Big Boy. Kolejnym etapem było połączenie genui i spinakera. Genaker, nie wymagający spinakerbomu i stawiany na dziobie lub krótkim bukszprycie. Stosunkowo najmniej znanym żaglem przednim jest Code Zero, używany głównie przy słabszych wiatrach. Oto porównanie Code Zero i Genakera. Przy silnych i sztormowych wiatrach stawia się małe żagle sztormowe, wykonane z grubego płótna, obecnie zwykle w kolorze jaskrawo pomarańczowym. Należy jeszcze wspomnieć o dodatkowych żaglach stosowanych na popularnych w Polsce dwumasztowcach. Najbardziej znany jest apsel, zwany też bezansztakslem, stawiany przed bezanem na wypinanym sztagu lub całkiem bez niego. Znacznie mniej znanym żaglem jest czworokątny fisherman, stawiany między masztami szkunera, pierwotnie na topsztagu łączącym topy masztów. Zapewne spotkacie się z innymi nazwami opisanych żagli, ale po pierwsze, jak wspomniałem na początku, są różne szkoły, a po drugie, ten materiał jest przeznaczony raczej dla osób początkujących i nie rości sobie pretensji do bycia dziełem naukowym.